Cześć, z tej strony Lucky. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie wyścig. Tak, konie Jorviku tam powracają, było w aktualizacji. Jak mówiłam, właśnie nagrywam to w środę. W ostatnim odcinku mówiłam, że nagram to we wtorek, lecz nie zdążyłam. No i właśnie dzisiaj sobie zrobimy ten wyścig bardzo szybko, bo jest chyba 11:40 czy tak 30, więc zaraz będzie następna aktualizacja. No i ogólnie teraz parę słów o aktualizacji. Tak naprawdę okazało się, że już po prostu aktualizacja ta środowa chyba już odbyła się, ale jeszcze się upewnię, poczekajcie chwilę. Kiedy to nagrywam właśnie w środę o 11:20. Już była aktualizacja, lecz my sobie teraz przerobimy aktualizację. Powracają konie Jorviku, a z nimi kucyki. Przepraszam za te szumy, ale niestety mój laptop teraz ma zepsutą ładowarkę i dlatego. No i właśnie też dlatego tak szumi, więc przepraszam Was za to bardzo. Witaj, Gulimero Gadea wraca do nas z nową edycją Koni Jorviku. Wygraj 500 punktów doświadczenia dla konia. Gdzie znajdziesz ten wyścig? Na Półwyspie Południowego Kopyta. Jak zacząć? Przedstaw się Gulimerowi Gadea. Znajdziesz go przy farmie Południowego Kopyta. Jaka jest nagroda? Aż 500 punktów doświadczenia dla konia. Ten wyścig, według planu Gulimera, emocjonujące wyścigi kuców mają przetrwać 4 tygodnie. Warto spróbować w nich swoich sił przed środową aktualizacją 30 marca. Czy ten wyścig ma jakieś specjalne wymagania? Musisz być graczem Star Ridera, mieć którykolwiek z wymienionych kupców dowolnej generacji, mieć osiągnięty poziom 7 i odblokowany półwysep Południowego Kopyta. No i trzeba mieć kuce gotlandzkie, kuce Chicho-Chęcz i kuce walijskie. No i mamy też sklep z bonusami w Moorland, chyba tak. Doszedł nowe ubranie, o. Najpierw sobie zobaczymy ten spodnie w sklepie z bonusami. Więc ogólnie widzicie, że ja już jestem na kucu walijskim, a teraz lecimy po prostu zobaczyć. No lecimy po prostu zobaczyć, jakie to są te spodenki w sklepie bonusowym. Jestem bardzo ciekawa dosyć. Mówię jeszcze raz, że przepraszam Was za te szumy, które tutaj słyszycie. No i okej, lecimy sobie.
Zobaczymy te spodenki, które są w sklepie bonusowym. O, tu je mamy, proszę. I oto tak się prezentują. Są całkiem spoczko. A teraz po prostu lecimy wziąć podwózkę do południowego kopytka. Już oczywiście tutaj widać, gdzie nasz wyścig jest. I lecimy teraz. Hops. Sekundka, tylko sprawdzę, czy mnie słychać. Słychać wszystko dobrze, więc robimy wyścig. I przepraszam Was, jak jest za głośna ta muzyczka, ale no ogólnie ja jeszcze nie umiem no tak ściszyć jej o coś takiego. Witaj! Jestem Gulimero Gadea, jeden z założycieli wyścigów monorasowych Kii. Kii to skrót od Konie Jorviku. Jeżeli tego jeszcze nie wiesz, to mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścig monorasowy dla konkretnych ras koni oraz ras o podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni. Tym razem mamy świetny wyścig na Półwyspie Południowego Kopyta. By wziąć w nim udział, musisz przyjechać na kucu walijskim, kucyku Chicho-Change lub kucyku gotlandzkim. Jeżeli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. Więc ogólnie zaczynamy. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. Aha. By wziąć udział, musisz... Aha. By wziąć udział w tym wyścigu, musisz dosiadać kuca walijskiego, kuca Chicho-Change lub kuca gotlandzkiego. Zaczynamy to do dzieła. Aha, to już było przecież podobne. I mamy 500 doświadczenia. Czy tam 500 PD dla konia, jak to lubi mówić. No i zaczynamy. Tutaj sobie zobaczycie cały wyścig, na czym on polega. I widzę, że już jest on dosyć długi, bo tam gdzieś sięga, gdzie pokazuję kursorem. Oj, zbiłam coś moimi kopytami konia.
Tutaj widzimy, że nawet dzikie konie tam są i nam towarzyszą. Nawet dzikie konie nam towarzyszą. Cześć koniki! Przepraszam was, że właśnie tak cały czas zbijam, ale po prostu mam blisko mikrofon i muszę się nad nim nachylać trochę. Oj, dobra, teraz już będzie dobrze. Okej, tu już chyba dojeżdżamy do końca. Tak, miałam rację. No i teraz przekonamy się, czy naprawdę mój koń osiągnie teraz 7. level, czy jeszcze ma do tego więcej. Obserwowanie twojego konia w akcji było wspaniałe. Możesz do mnie wracać bez ograniczeń, ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. Więc ja sobie zrobię już poza odcinkiem drugi raz. Dostaliśmy 500 PD. No i kurczę, chyba zobaczymy ile. I 20 szylingów. 500 PD i 20 szylingów. Tu macie tutaj, co za niego mamy. I ogólnie to by było na tyle w tym odcinku. Przepraszam za takie właśnie, jak gadałam coś i nie wiedziałam co, albo po prostu pomyliłam się w czytaniu. No i napiszcie w komentarzu, czy robiliście już ten wyścig. No i na tyle to by było. Ja jeszcze będę z wami żegnać. Pa, pa!